Kanał Audiopowieści zaprasza do wysłuchania fragmentu książki Nazzril Marcina Legawca, wydawnictwo Abyssos. To tutaj! Generał dokładnie rozejrzał się dookoła. Jest i figurka. Przeszedł przez drogę, żeby przyjrzeć się kamiennemu posągowi, który przedstawiał dorosłego mężczyznę. Nie byłoby w nim nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że lewa część ciała przedstawiała dobrą część ludzkiej natury, a prawa złą. Po jednej stronie połowa aureoli, anielskie skrzydło i długie szaty, z drugiej diabelski róg i ogon, brak ubrania i kopyto zamiast stopy. Przybliżył się jeszcze bardziej, kucnął i spojrzał na miedzianą tabliczkę, na której wyryty był pradawny cytat. W człowieku jest tyle samo dobra, co i zła. Tyle, że zło dostrzeże każdy, a na dobro bywamy ślepi. Nic dziwnego, że ludzie wyrządzają krzywdę. W końcu każdy chce być zauważony. Tak jak mówiłeś. Spojrzał w niebo. Tak jak powiedziałeś. Co tam jest? Nazzril dołączył do generała. Cóż to? Zapytał z odrazą. To my. Ledan spojrzał na chłopaka. To my ludzie. Nie wiem jak ty, ale to na pewno nie jestem ja. Nie chodzi o wygląd, tylko o to, co masz w środku. Zobaczysz, że wielokrotnie zapytasz samego siebie, jak mogłem to zrobić? Zobaczysz, nie będziesz mógł zrozumieć swojego zachowania. Ciężko będzie ci zaakceptować to, co się stało, bo nigdy byś do tego nie dopuścił, a tu krzywda, łzy ukochanych ludzi, zwątpienie i wyrzuty sumienia. Każdy z nas mówi o sobie, że jest dobry, ale to kłamstwo. W sumie nieważne, kiedyś zrozumiesz. Uśmiechnął się do kompana i stanął za drzewami, które rzucały na posąg cień. Chodź, tutaj, poczekamy. Nazzril stanął obok przyjaciela. Oparł się o drapak i w ciszy wyczekiwali Punata. Dusza, czym albo kim jesteś? Czy mogę cię nazwać wyjątkowa nieznajoma? Chciałbym cię poznać, porozmawiać i zrozumieć, jak wiele od ciebie zależy. Wiem, że istniejesz, to dzięki tobie czasami czułem się nieswojo, jakby nie podobało ci się to, co robię. Wściekałaś się na mnie, próbowałaś podpowiedzieć, ale byłem przekonany, że to moja złość, która pochodziła znikąd. Musisz być cierpliwa i wyrozumiała. Musisz się wstydzić, jak i być dumna. Ja tak o tobie myślę. Jak tak głębiej się zastanowię, to jesteś niczym najlepszy przyjaciel, zawsze ze mną. Gdyby nie ty, pogubiłbym się jeszcze bardziej. Nie pozwalasz, żebym zgłupiał, robisz wszystko, żeby mi pomóc i wiesz co? Wiem, na czym ci najbardziej zależy. Chcesz pokazać, kim jestem i przede wszystkim, żebym to zaakceptował. Pchasz mnie do przodu, wprost do ramion przeznaczenia, których nie sposób ominąć. Prędzej czy później i tak w nie wpadnę. Dobrze, że się o tobie dowiedziałem. Łatwiej się żyje, wiedząc, że nie jesteś sam, że jest ktoś, kto myśli tak samo jak ja i pragnie tego samego, co ja. Pytanie brzmi, Czy to ja rządzę tobą, czy ty mną? A może jesteśmy jednością? Obiecuję, że częściej będę z tobą rozmawiał, że nie będę głuchy na twoje wołanie. W końcu mi towarzyszysz do końca moich dni. Wiem, że wtedy mi odpowiesz. Wiem, że wtedy dowiem się całej prawdy o sobie, gdyż na tym zależy mi najbardziej. Chcę w końcu dowiedzieć się, kim jestem. Nie chcę tracić więcej czasu na błądzenie w ciemnościach. Chcę poznać samego siebie, gdyż to jedyny sposób, abym był szczęśliwy. Jedyny sposób, żeby pokochać człowieka, którym jestem. Bez tego daleko nie zajdę, bez tego szybko się pogubię i zniknę. A tego boję się bardziej niż śmierci. Nie chcę umrzeć, nie wiedząc, kim tak naprawdę miałem być. Nieważne, czy uda się, czy nie. Najważniejsze jest to, że próbowałem to sprawdzić i zrozumieć samego siebie. Nazzril! Ledan ostrożnie wyjrzał za drzewo. Nie mam wątpliwości, to oni. Słuchaj mnie uważnie. Położył dłonie na barkach. Zaraz nadejdą, to nasza, twoja, jedyna szansa na pomszczenie Zarila. Jeden i najważniejszy krok, dzięki któremu pozbędziesz się Zundy. Chłopak skinął głową. Był coraz bardziej przerażony. Słyszał, jak mężczyzna udziela rad, ale nie do końca je rozumiał. Czuł, jak krew coraz szybciej pulsuje, jak drętwieją dłonie. Wiedział, że musi to zrobić, jednak nie spodziewał się, że zawładną nim te uczucia. Nazzril! Rozumiesz, co do ciebie mówię? Przyjrzał się zagubionym oczom chłopaka. Nazarila, chłopcze, zbierz siłę, która płynie w twoich żyłach. Przywołaj Archusa i stań naprzeciw swojemu przeznaczeniu. O patrol nie musisz się martwić, zajmę się nimi. Masz tam stanąć i odzyskać spokój ducha i pamiętaj, to musisz być ty, nie kto inny, tylko ty. Wiem, jednak nie spodziewałem się, że będę czuł to, co czuję teraz. Każdy z nas się boi. Gdybyś się nie bał, byłbyś szaleńcem, a nim nie jesteś, Nazzril. Dosadnie potrząsnął chłopakiem. Uda ci się. Wierzę w ciebie. Nie mogę towarzyszyć ci w tej chwili, ale będę obok. Zajmę się strażnikami, a ty stań się królem. Odbierz to, co ci zabrano, co odebrano twojej rodzinie, która oddała życie, żebyś mógł stać tu, gdzie stoisz. Nie pozwól, aby ich śmierć poszła na marne. Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że ci się podobało. Zachęcam cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.